Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj miejscowość Zator. Jestem pod mostem kolejowym. Mamy tutaj rzekę Skawę. Właśnie jest za tym tutaj filarem. Wiadereczka mam już przygotowane oraz magnes na poszukiwania. Tutaj właśnie obczaiłem taką fajną ścieżkę. Chyba tutaj wędkarze łowią. Chyba tutaj było. Miejsce bardzo fajne. Z tego co słyszałem, to był tutaj kiedyś most drewniany. Tam widzimy właśnie, tam widzimy trzy filary z cegły stare. A tutaj widzimy jeszcze palisady. Jeszcze się palisady zachowały. Także coś tutaj było starego. A rzeka Skawa się tak właśnie prezentuje. Także zobaczymy. Powrzucam. Może coś wyjdzie ciekawego. Dobra. No to do pierwszego jakiegoś fajnego znaleziska. O kur... Kawał blachy. No to wszystko od mostu. No. Na pewno coś jest. Kolejna blacha. Ale to kurde. Dwudziestka jak nic blacha. Wszystko pewnie od tego. Jest coś. Klamra.
I to by się zga- zgadzało, że na pewno tu był most drewniany, bo mamy klamrę do wieźby. Kurde. Chyba się o kamień zaczepił, ale coś mamy chyba. O kurde, tak jak mówiłem. Mamy śruby kolejowe. I ponownie nakrętka. Kurde, zaś ta blacha. Masakra. Jest. O, coś mamy. Coś mamy dużego. Idzie, idzie, idzie. Ohoho. Masakra. Kolejny kątownik. I zaś śruba. Normalnie niesamowity dzisiaj połów. Nie spodziewałem się. Jest coś dużego. O kurde. Kurde, jak się zrusza dno w tamtym miejscu, to wychodzą. Taki kątownik. Zaś blacha dwójeczka. Tym razem od podkładu kolejowego.
Chyba coś jest zaś. O proszę. Nakrętka. I to jeszcze na zabezpieczenie. Kurde, kolejna blacha. Majzel. I to kurczę nówka sztuka prawie. Na pewno jak z mostem robili. Komuś wypadł. Jakieś pręty. O, kawałek szyny. Coś idzie. Cóż to kurde. Nie no, łapnął korzeń. Ta. No ja już skończyłem. Tutaj mamy wszystkie zdobycze ze złomu. Naprawdę bardzo świetna tu jest miejscówka. Ale niestety nic starego nie znalazłem po tym starym tutaj moście. I mogę powiedzieć jeszcze, że na pewno tu wrócę, bo została mi jeszcze druga strona rzeki. I jeszcze został fajny majzelek. Jeszcze się przyda w domu. No i tyle, no co mogę więcej powiedzieć. Dzień zaliczam do udanych. Okej, ja się zawijam. Dzięki wszystkim za uwagę, dzięki też wszystkim za oglądanie. Zapraszam na kanał Legendarni oraz do następnych poszukiwań. Trzymajcie się, cześć.